Lecimy dalej. Tu są jakieś prezenty. Zaraz spróbujemy dowiedzieć się, o co chodzi. Czasami się spamują losowo na mapie. Mamy siedemset czterdzieści osiem golda. I dalej mamy siedemset czterdzieści osiem golda. Nie mam pojęcia, co one robią. Trzeba będzie to wyczytać na Wikipedii. Albo jakimś innym serwisie. O cholera. No ładnie nas tu przeorali. Czekajcie, ja sobie muszę przyciszyć trochę grę. Okej, jedna z pierwszych zagadek. Zaraz dowiemy się, o co chodzi. Aha. Podejrzewam, że będzie trzeba trochę pogłówkować. Jak to zrobić, żeby samemu przejść na drugą stronę. No nic, może później do tego dojdziemy. Na razie się cofniemy. Okej, pułapki takie jak ta mogą być czasami e, deaktywowane przez naciśnięcie jakiegoś przycisku, który mm, posiada taki sam kolor, jaki możemy zobaczyć tutaj przy kolcach, czyli czerwony przycisk trzeba nacisnąć. No to teraz gonimy do czerwonego przycisku. Dzisiaj jest trochę u mnie ciemno. Mm, mam popsute światło w pokoju, którego nie mogę zapalić, więc kamera może trochę przycinać, ale myślę, że to nie jest aż takie ważne dla was. No i dobra, i wyszliśmy znowu na poziom pierwszy, tak jak mówiłem. Trzeba będzie coś tutaj przycisnąć albo aktywować, żeby przedostać się dalej. Jest jakiś sklep. Bodajże... Mm, tak, tutaj można sobie w tym sklepie wykupić dodatkowe życie albo zwiększyć sobie e, Pulę naszej magicznej energii. Tutaj jak widzicie przy sklepie, w dymku sklepu jest pierwszy, który się świeci, to jest znaczek, co możemy w nim kupić. Gwiazdka to chyba jest sklep od komba. Ta laska to jest sklep z życiem albo z maną. Jest jeszcze sklep z mieczem, który, w którym można podnieść sobie statystyki ataku czy penetrację naszych pocisków. Różne takie rzeczy. A jest jeszcze sklep z tarczą, w której e, zwiększamy naszą odporność i różne statystyki z nią związane. No cholera, będę tak wpadał cały czas. Za blisko zrobili te skrzynie. Jest tu jakiś przycisk, który otworzył nam drzwi, ale nic poza tym. Mamy brązowy klucz, tam jest chyba złota ściana. Trzeba będzie teraz poszukać przejścia dalej. Tak, to jest złota ściana, tu się nie przedostaniemy. Minimapą nie odkryłem, jak się da poruszać. Chyba się nie da nią poruszać, trzeba chodzić. Więc trochę sobie polatamy i poszukamy. Dobra, tędy zeszliśmy. I oprócz tego sklepu raczej tu nie ma nic. Więc idźmy w tą stronę. Może coś przeoczyłem. Wątpię, że trzeba będzie znaleźć jakieś tajne przejście, żeby przejść dalej. Bo że tamte kolce trzeba jakoś zdezaktywować, żeby przesunąć się trochę dalej. No bo tutaj nic się nie dzieje, jak podchodzę. I zginąłem pierwszy raz. No dobra, niech będzie. Moja głupota, mój błąd. Co do takich indyczków, mam kilka pozycji na swoim... A, tam jest przycisk. Dobra. Eee, skończyłem odcinek, zapomniałem przycisnąć tego czegoś, jak zaczynałem nowy. I dlatego się szwendaliśmy teraz bez sensu przez ostatnie pięć minut. Ale tak to już jest.
Czasami człowiek o czymś zapomni i musi przez to ponieść konsekwencje. Tu jest jakaś pułapka. Spróbujemy wylurować trochę tych potworów, zanim przejdziemy na drugą stronę, żeby później nie mieć problemów z cofaniem się. Tutaj jest dziura, już widzę. Odkryto sek- secret area. Znak zapytania, zaraz sobie przeczytamy, o co chodzi. Okej, to jest szansa na twoje puzzle. Mm. Dobra. Szansa na twoje szczęście w puzzlach. Nikt e, jeszcze nie zdołał osiągnąć wszystkich czterech nagród. Życzę nam powodzenia. No i o co chodzi? Aha, tego nie możemy wziąć, bo mieliśmy już... Czy potem trzeba przejść? Rozumiem. Nie, coś jest nie tak. Dobra, powiedzmy, że tak. Nie mam pojęcia, o co w tym chodzi, nie będziemy się tym zajmować. Mogłaby być tam jakaś jeszcze podana podpowiedź, oprócz tego, co mieliśmy. To nic nam nie mówi. Cholera. No dobra. Powiedzmy, że nie mieliśmy tyle szczęścia, żeby to osiągnąć czwartą nagrodę.
Mam nadzieję, że głośność jest dobra na nagraniu. Nic nie, nie udało mi się spieprzyć w międzyczasie. Widzę save point, zawsze warto zasejwować. W razie czego, żeby nie przechodzić kilka razy tego samego. Dobra, spokojnie. Czekamy sobie, jak larwy podejdą. Jest złoty klucz. Jest dobrze. Zdobyliśmy pierwszy złoty klucz. Ściana przy wejściu, którą widzieliśmy, zostanie już odblokowana. Ale zanim to przejdziemy sobie tutaj dalej, może będzie coś ważnego. Nie będzie mi się później chciało wracać, a przy okazji zdobymy sobie dodatkowe złoto na następne ulepszenia. Okej, poszło gładko. Tu jedna z rzeczy, która mnie najbardziej denerwuje, a my widzimy ją po raz pierwszy razem, to dziury w podłodze. Jeżeli dłużej w nich postoimy, na tych polach zaczynają wychodzić maski z tego czegoś. Trzeba to jak najszybciej usunąć, żeby nie mieć problemu. Dobra, udało się, roślinka pokonana. Macki już tam nie będą zawracały głowy. Cholera. Czasami można się naciąć, mając mało życia i nie zwrócicie uwagi na te dziury. Wejdziecie w ten, w to pole zasięgu tego czegoś i nagle nic tego z nizowego stracicie swoje życie. Dobra, jest save point i sklepik. Nie stać nas na nic, ale będziemy wiedzieli, gdzie się można wrócić, jeżeli będziemy chcieli <laughs> rozwinąć nasze umiejętności. Dobra, tu jest ich trochę. Swoje statystyki ataku. Spróbujemy je zlurować. Prawie zostałem zablokowany, co skończyłoby się tragicznie. Dobra, jest combo. Dobra, znowu się Zablokowałem. Przy okazji coś zjem. E, wcześniej mówiłem, że nic nie wypada z potworów, przepraszam. Mm, wypada, czasami wypada z nich jedzenie, dzięki któremu możemy odzyskać nieznaczną, ale jednak część życia. I nie wiem też dokładnie, co to są za płytki z tym celowniczkiem na nich, ale mm, podejrzewam, że na nich respią się jakieś rzeczy po aktywowaniu questa. Dobra, to jest wylęgarnia. Te akurat są z celowniczkiem, ale niżej już widziałem inną. Zaraz spróbujemy na niej stanąć. Wygląda tak, jakby dało się ją aktywować. Tak, zostały nam trzy. Coś powinno się zmienić po tym, jak uda nam się stanąć na wszystkie trzy. Jest trochę napieprzenia w klawisze. Chciałem spróbować podłączyć e, swoje pady do Xboxa. Mm. Ale okazało się, że <laughs> podczas jak leżały dłuższy czas nieużywane, baterie chyba siadły. I muszę najprawdopodobniej pojechać do Lublina, żeby zakupić sobie mm, nowe akumulatory. Te moje stare nie trzymają już zbyt dobrze. A nie będę wydawał pieniędzy na Duracelki za każdym razem, jak będę chciał pograć na padach. Wolę kupić sobie jednorazową ładowarkę z akumulatorami, które za każdym razem będę mógł podłączyć i sobie podładować.
W razie czego. Mam dwa pady, więc w przyszłości możecie się spodziewać tego, że nagram wspólnie coś tutaj na jednym komputerze z kimś. A idealną pozycją do tego byłby Trine dwójeczka, którego jeszcze nie udało mi się przejść w całości. Troszeczkę tam grałem, żeby zobaczyć, o co chodzi. Jak dwójka bardzo się różni od jedynki, ale jednak w całości jej nie przeszedłem. Tu na górze jest jeszcze jakiś pokój. Także aktywowaliśmy drugą płytkę. Jeszcze zostały dwie z tego, co pamiętam. Jak się uda, to tutaj na środku powinny się pojawić jakieś nagrody. Są to takie mniejsze poboczne questy lub tak to mogę ja nazwać, które prawdopodobnie dadzą nam jakieś fajne bonusy. Może w postaci bonusów do naszych statystyk na stałe. Dobra, trochę trudniejszy. Chętnie bym skorzystał z tamtego sklepu, zaraz się wrócę i rozwinę trochę. Tak jest, coś tam się pojawiło. Rozwinę trochę swoje umiejętności ataku. E, jakiś klejnot, który dał troszkę pieniędzy. I następny vendor coin. Zapiszę przy okazji. I teraz tak, penetracja czy zwiększony damage? Ja sobie wezmę penetrację na większą ilość potworów. Miejmy nadzieję, że niedługo trafi nam się większa ilość złota, którą będziemy mogli spieniężyć na wydawanie sklepów. Dobra. To jedna z pułapek, która działa tak, że co sekundę bodajże zmienia się położenie tych kolców. Trzeba sobie tak powolutku przejść. Vendor coin. Te kryształy dają nam trzysta dwadzieścia po pięćdziesiąt. O, okej. To jest za jeden, to jest za pięć, a to jest za dziesięć. Możemy to trochę wykorzystać. No i wykorzystałem to w ten sposób, że sam padłem. Nic nie szkodzi, mamy jeszcze trzy życia. Powinno nam to starczyć. O ile nie będę popełniał dalej głupich błędów.
Tak to jest, jak człowiek się zamyśli. Teraz z daleka rozwalmy tą wylęgarnię, żeby znowu nie paść głupio. Teraz możemy zająć się tymi czwarami. Spokojnie. Dobra, trochę tego jest na tym moście. Mm. W opcjach można sobie włączyć autofire, ale on jest o wiele wolniejszy niż przyciskanie klawiszu do ataku. Tak, z kontrolem przytrzymasz, wystarczy przytrzymać sobie kontrol i wtedy jest autofire, ale widzicie, z jaką częstotliwością on wyrzuca pociski, a z jaką, jeżeli ja sam to robię manualnie. Sterowanie nie jest trudne, poruszamy się wsadem, strzałkami atakujemy lub używamy umiejętności. Spacja pozwala nam na zalokowanie, czyli obrócenie przytrzymania postaci w jedną stronę, żeby móc strzelać chodząc. Można jeszcze z shiftem sobie stać w jednym miejscu i tylko zmieniać kierunek strzału, ale tego raczej ja nie używam. No, może czasami, jeżeli muszę coś rozwalić ze skosa, tak też można strzelać na skos. No i widzicie, automapa pod tabem, wszystko jest proste i przyjemne. Zanim pójdę sobie w lewo, zerknę jeszcze, co jest na dole. Chyba kolejne przejście tylko. Vendor coin. Jest save point. I na tym save poincie zakończymy drugi odcinek. Trzymajcie się. E, mi było bardzo miło. Na razie.